Witam i zapraszam na kolejne dwie wyprzedaże na moim kanale taboru Deutsche Bahn. Jak wiecie, wyzbywam się kolei zachodnio-niemieckich, głównie dlatego, że są to modele nieudźwiękowione. Nie mam już niestety funduszy, żeby wszystkie posiadane lokomotywy udźwiękowić. Po prostu muszę troszkę ograniczyć swoją kolekcję. Nie mam już miejsca, nie mam funduszy na więcej. Czas się wyzbyć, zatem zapraszam chętnych do kupna. Tym razem pokazuję dwie lokomotywy. Pierwsza B R sto pięćdziesiąt jeden w takim przejściowym opakowaniu ROCO z dekoderem jazdy, lokomotywa bez wad, mimo że to starsza konstrukcja, czyli nie ma LEDowych światełek, to nadal jest to ROCO. A jeśli ROCO, no to to zobowiązuje do pewnej jakości. Lokomotywa kompletna, nic jej nie dolega. Za chwilę zobaczycie ją na torach, na makiecie. Może to pomoże w zainteresowaniu tym modelem chętnych do jej zakupu. Na pudełku nie ma niestety opisu numeru. Spróbuję w takim razie sięgnąć gdzieś do archiwum. Myślę, że teraz dane prezentowanej lokomotywy, proponowana cena i kontakt wyświetla się. No to ja jeszcze jedną pokażę, którą w tej prezentacji będę chciał Was zainteresować. B R dwieście jedenaście, ROCO pięć jeden dwa dziewięć dziewięć. Prawdopodobnie z zestawu jakiegoś większego, dlatego ma pudełko zastępcze i tak była przeze mnie kupiona. Już z fabrycznie zamontowanym dekoderem jazdy, co też by wskazywało, że lokomotywa była w jakimś zestawie fabrycznym ROCO sprzedawana. No i to jest taka średniej wielkości manewrówka w takim nietypowym morskim malowaniu. Oryginał ROCO, tutaj nikt jej nie otwierał, nie zaglądał, lokomotywa kompletna, bez braków. Zatem zachęcam chętnych. To jest model, który sprzedaję. Pokażę za chwilę, jak się zachowuje w ruchu. No i ustawiamy je na tory. B R sto pięćdziesiąt jeden w malowaniu Deutsche Bahn Cargo już na torach. Dekoder jazdy zamontowany, więc ROCO Multimouse w rękę i tą lokomotywę sześcioosiową, ciężką już uruchamiam. Niech ona sobie tutaj jeździ.
I jeszcze parę przebitek na lokomotywę w ruchu. I druga z prezentowanych dziś lokomotyw B R dwieście jedenaście, manewrówka dieslowa firmy ROCO z fabrycznym dekoderem. Możemy się troszeczkę pobawić nią teraz na bocznicy. Jak to z manewrówkami. Wolna jazda, jak widzicie, jest naprawdę wolna. I w drugą stronę. I żeby ta lokomotywa nie jeździła tak sama, podczepię jej kilka wagonów. Jakie, to zaraz powiem. W pudle, które widzicie przed Wami, oryginalnie zapakowane w plastikowe pudełka, są wagony firmy Rowa. Ten jeden nie ma swojego wagonu, ale to dlatego, że to jest kolejny nietypowy wagon pocztowy, również firmy Rowa, tu z podświetleniem. I mimo że dorównuje wiekiem popularnym wagonom D D R-owskim Sznyt, to wykonanie tego, jakość szczegółów jest dużo większa. Ten wagon będzie do sprzedaży i ja go sobie tutaj zaraz podczepię do maluszka, który stoi na torach i zaprezentuję go. Jest podświetlony, wędruje na hak, a oprócz niego mam do sprzedaży również cztery kolejne wagony Rowa. Prezentowałem je już we wcześniejszych filmach, link zapewne tutaj gdzieś zobaczycie u góry. To jest taki wagon drugiej klasy. To jest kolejny wagon drugiej klasy. Przypominam, nieistniejąca zachodnio-niemiecka firma Rowa. Produkcja raczej starsza, ale zdecydowanie wyprzedzająca jakością wschodnio-niemieckie produkcje. Jest na przykład taki łamaniec pierwsza, druga klasa.
I kolejny wagon, druga klasa. Te cztery wagony stanowią u mnie zestaw. Nie chcę go rozkompletowywać. Jeden z wagonów ma wadę, o której mówiłem we wcześniejszym filmie, a mianowicie sam się otwiera. Coś tam z zaczepami pudła jest nie najlepiej, ale żeby nie było tak pusto i smutno, do manewrówki B R dwieście jedenaście, którą widzicie, postaram się podłączyć jeszcze ze dwa wagony i tak zaprezentować kilka ujęć wyprzedawanych wagonów i lokomotyw. B R dwieście jedenaście z wagonami Rowa jest już na torach, no to czas uruchomić i tą lokomotywę, niech i ona troszkę pojeździ. Startujemy. Przypominam, fabryczny dekoder jazdy firmy ROCO, tak jak i cały model. Wagony Rowa podświetlone, wszystkie z kondensatorem. Dodatkowo ten, który jedzie na końcu, łamaniec, widzę, że ma mocne podświetlenie tyłu składu. Trzy wagony drugiej klasy, jeden łamaniec, jeden pocztowy, wszystko firma Rowa i sprzedaję je w zestawie, nie rozdzielam ich, stanowią same dla siebie piękny skład, a B R sto pięćdziesiąt jeden idzie samodzielnie. Napędy obu prezentowanych lokomotyw, jakkolwiek ROCO, to nie należą do cichych, to też chcę podkreślić. I jeden i drugi ma moc, ma niezawodność, ale niestety jest dość głośny. I jeszcze jedna przebitka, B R dwieście jedenaście od ROCO i pięć wagonów firmy Rowa, trzy na haku, więcej raczej nie pojedzie u mnie. Makieta wymagająca, ostre skręty, łuki. To i tak dobrze, że te trzy jadą. No głównie dlatego je właśnie wyprzedaję. Raz, że już nie będę miał do czego podpinać. Dwa, że są trudniejsze do jazdy na makietach, szczególnie z podjazdami takich jak moja.
B R sto pięćdziesiąt jeden od ROCO. Wszystkie prezentowane we wcześniejszych wyprzedażach wagony towarowe sprzedałem, zatem teraz zostały mi same lokomotywy i wagony osobowe. Jedną z lokomotyw jest właśnie ta prezentowana B R sto pięćdziesiąt jeden. Zapraszam chętnych, kontakt widzicie, cenę widzicie. Wysyłam paczkomatem InPost, ale przypominam, że cena już nie dziewięć pięćdziesiąt, a szesnaście złotych za paczkę. Zatem miejcie to na uwadze. Możliwy oczywiście odbiór osobisty w Krakowie. Zapraszam i jeszcze zatrzymamy B R dwieście jedenaście. I wjeżdża B R dwieście jedenaście od ROCO z wagonami Rowa i ta lokomotywa i te wagony są dostępne u mnie w sprzedaży. Chętnych zapraszam do kontaktu. Wszystkie dane już widzicie i znacie. Tyle. Pozdrawiam i zachęcam do kupna i lokomotywy, i takich właśnie podświetlonych wagonów. Pięciu sztuk firmy Rowa. Trzymajcie się, cześć.